Hej kochani, i tak to mniej więcej właśnie rano wygląda. <laughs> Także jeszcze bez soczewek i w ogóle w moim ukochanym szlafroczku, który jest mięciutki i cudowny, sobie paraduję po domku. Yy, I zaraz będziemy lecieć robić śniadanko. Dzisiaj na śniadanko robię coś, czego nigdy jeszcze wcześniej nie robiłam. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Moja y, morning daily routine <laughs> będzie trochę nie morning daily, ale dobra, niech będzie. Także lecę już y, umyć sobie buźkę, lecę założyć soczewki. No i zobaczymy, co wyjdzie mi z dzisiejszego śniadanka. Tak, moi drodzy, jak będziecie słyszeć tam gdzieś w dalszej bądź bliższej <laughs> odległości muzykę, to po prostu my zawsze jak robimy śniadanie czy coś w tym stylu, to muzyka musi być. Także dzisiaj robimy płatki owsiane, moi drodzy. Nigdy tego jeszcze nie jadłam. Ja wiem, to jest mega dziwne, ale stwierdziłam, że dobra, kiedyś musi być ten pierwszy raz. Także mamy płatki owsiane górskie, mamy musli, które wczoraj zresztą kupiliśmy, <laughs> bo stwierdziłam, że samych płatków owsianych to chyba zjeść nie dam rady, a zresztą moja siostra mówiła mi, że to taka, wiecie, hmm, na pierwszy raz może być trochę ciekawie, więc wzięłam jeszcze ym, ym, musli tropikalne. E, wzięliśmy mleczko oczywiście i dorzucę sobie trochę orzeszków, także miseczkę mam już przygotowaną i zaraz Wam y, pokażę, jak mi i co mi to wyszło. Jeżeli w ogóle ym, lubicie owsianki czy coś w tym stylu, y, to zarzucajcie y, w ogóle informacje na temat tego, jakie są dobre, moi drodzy. W ogóle to nie powitałam się z Wami dzisiaj jakoś tak y, promiennie, więc dzień dobry, kochani. No, zaczynamy dzisiejszy dzień. Moi drodzy, jestem tak zestresowana, bo nie mam zielonego pojęcia, jak to smakuje, że sobie nawet nie wyobrażacie. A swoją drogą y, zrobiłam sobie wczoraj pazurki. Ładne, prawda? Sama, samiusieńka. No, w każdym razie y, tak u nas mniej więcej wygląda y, stół ym, podczas śniadania. Tak, to jest mniej więcej to. <laughs> Mamy narozwalane gazetek. Y, jeszcze oczywiście ja mojego ukochanego już odprawiłam na uczelnię, ale tak, tu byłby jeszcze jego iPad, jego telefon i sto tysięcy innych rzeczy, o, jeszcze jego kubeczek został, także mniej więcej tak to wszystko wygląda. Dobra, moi drodzy, będzie normalnie teścior na żywo. Ciekawa jestem bardzo, jak to smakuje. Dobra, moi drodzy, jak miał być teścior na żywo, to będzie, nie? <laughs> Jestem tak ciekawa, jak smakuje owsianka. Wszyscy ją jedzą, a kurde, tylko ja nie. Dobra. Nie wiem w ogóle, czy za dużo mleka nie dodałam. Dajcie znać w komentarzu.
Aktualne testy na prawo jazdy.
Huhu.
Dziś z Dziennikiem Gazetą Prawną. Jutro egzamin praktyczny. Porta Drzwi od dwudziestu pięciu lat w waszych domach, biurach i mieszkaniach.
Mm. Nie jest takie złe. <laughs> Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie gorsze, więc śniadanko dzisiaj czaderskie. No, tak się, moi drodzy, je śniadanie. <laughs> Jak nie ma z kim pogadać, to się włącza filmiki. I tak właśnie wygląda moje śniadanie często, a często i obiad. Bo jak nie ma nikogo, to sobie tak jem i oglądam. <laughs> Także tak sobie umilam czas. No, dobra, nieważne. Wcinam, bo już godzina ósma. Także dzisiaj mam na szczęście trochę później na uczelnię, ale trzeba się powolutku zbierać, bo wiecie, ze mną to jest tak, że ja się potrafię zbierać nawet kilka godzin. <laughs> Bo a to tego zapominam, a to tego zapominam, a to wiecie, przecież jeszcze kobieta, makijaż i tak dalej. Także widzimy się niedługo.
Dobra, kochani, teraz coś, co prawdopodobnie najbardziej Was interesuje, czyli w związku z tematyką kanału makijaż. Nie wiem, co dzisiaj zrobimy, zobaczymy, jak to się i co tam się wyjdzie. W każdym razie chciałabym Wam od razu powiedzieć, że yy, tak, to kuchnia to był, jak widzieliście bądź nie widzieliście, na razie pierwszy, jedyny, <laughs> jedyne miejsce w domku, które na razie wyremontowaliśmy. Reszta będzie czekać do, na cieplejsze dni, bo mamy tutaj naprawdę kupę roboty. Także no, zobaczymy, zobaczymy, co się będzie działo. Nie wiem, czy będę Wam takie rzeczy pokazywać. Nie wiem, jak chcecie, to okej, jak nie, to w sumie nie, <laughs> bo czemu, po co i w jakim celu. Jeżeli jesteście zainteresowani ogólnie tematyką właśnie takiego remontowania praktycznie całego domu, właściwie no, całego domu, to oczywiście dawajcie znać. Ja sobie tutaj próbuję włączyć komputer, nie wiem, co mi się stało. A, bo mi się bateria rozładowała. No w każdym razie, wiecie, jak już się maluje, to fajnie by było mieć jakąś muzyczkę, tudzież włączony jakiś program. Ale oczywiście nie wiem, co się stało, jakiś tam kabelek chyba wypadł z jakiegoś, no wiecie, ogólnie nie, nie, nie potrafię takich rzeczy robić. Nie wiem, który kabelek do czego jest i tak dalej, i tak dalej. Także takimi rzeczami zajmuje się mój ukochany i e, zostawmy to jemu, bo <laughs> jak coś dotknę, to oczywiście to spierdzielę zaraz i będzie problem. Także e, wracam do Was już e, z przyszybszonym tempem, e, żeby pokazać Wam, co dzisiaj na, sie- na sobie zmaluję.
Makijaż się, moi drodzy, prezentuje mniej więcej tak. Takie coś wymyśliłam, takie coś wyszło. <laughs> W ogóle tak, zdecydowanie stwierdziłam, że nie chcę jakoś tak, wiecie, super ekstra mocno się malować, bo wiadomo, na uczelni ja takich rzeczy nie preferuję. No, także wiecie, wracam do Was za chwilkę, przyniosę sobie jakieś pierdółki do włosów, bo jak widzicie, moje rozjaśniane włosy są po prostu w stanie agonalnym. No, ale wiecie, olejuję je i tak dalej. Zresztą prawdopodobnie jak to wszystko mi się sprawdzi i tak dalej, to zrobię jakiś filmik na temat rozjaśnianych włosów i na temat tego, jak je pielęgnować i tak dalej, i tak dalej. Bo stwierdzam, że to jest rzeczywiście pielęgnacja, która, to są włosy, które wymagają niesamowitej pielęgnacji, więc tak, trzeba o nie dbać, zdecydowanie. E, także no, za chwilkę do Was wracam. Z włosami tak samo jak i z makijażem, nie mam zielonego pojęcia, co zrobię. Ale dobra, wiecie co, słońce wychodzi, matko, a już tak się martwiłam, że po prostu dzisiejszy dzień będzie taki, wiecie, tragedia. No, patrzę na godzinę. Matko droga, która godzina? Za godzinę muszę wyjść, także wiecie. A jeszcze chciałam sobie przypomnieć, wiecie, jakieś tam różne pierdoły na temat y, naszej, y, <laughs> naszej debaty, ponieważ dzisiaj mamy debatę. Ale dobra, stwierdziłam, że pokażę Wam moje włosy tak, jak są one rzeczywiście. No, tragedia, nie? <laughs> Może nie taka tragedia. Związuję je oczywiście gumeczkami albo Invisibobble, albo tymi, które kupiłam w Biedronce. Yy, tak, są bardzo fajne. No. I tak właśnie budzę się codziennie. No. Odkąd mam rozjaśnione włosy. Zresztą odkąd, yy, <laughs> odkąd? Kiedy nie rozjaśniałam włosów, było praktycznie to samo. Takie wiecie, mam dość puszące się włosy. Olejowałam je przez jakiś czas, potem stwierdziłam, że to nie ma sensu. Ale wróciłam do tego, bo stwierdziłam, że może po prostu dobrałam sobie zły olejek. Tak, także pozazdrościłam dziewczynom na blogu Anwen, które po prostu cudownie to robią. W sensie pielęgnują swoje włosy. Ja sobie dzielę włosy na pół, tak żeby mi było, o matko, jak się zrobiło jasno. Yy, także no, dzielę sobie te włosy na pół, żeby mi było wygodniej je wyolejować, bo widzicie, to jest po prostu, no, sianko. Ale słuchajcie, mamy broń. <laughs> Mamy broń, którą zaraz się posłużę. Yy, ogólnie patrzcie, ile mi tego olejku idzie, jak mam te włosy rozjaśnione. No po prostu to jest masakra, używam go praktycznie codziennie. Także jedną pompeczkę sobie yy, aplikuję na rączki. Rozcieram. Tylko dobrze rozcieram, bo czasami to, wiecie co, mi takie bzdury wychodzą, że po prostu takie, wiecie, tłustawe włosy. Jeju. Ja już mówiłam, że ten olejek po prostu cudownie pachnie, ale to jest, to jest fenomen. Ja bym go kupowała tylko za to, że tak pięknie pachnie.
Nie wiem, czy coś będę z włosami jeszcze robić. Teoretycznie nawet jeżeli użycie tele-, no tak, użycie tego... Użyjecie. <laughs> Jest za wcześnie. Jak użyjecie tego olejku, to potem możecie z włosami sobie robić co tam chcecie. Czytaj, prostować je, czy kręcić, albo coś w tym stylu. Matko, będę prześwietlona. Znowu będziecie na mnie krzyczeć. Ale wiecie, no... Chociaż w sumie dobra, ściemnię Was trochę. Bo yy, widzę, że po prostu słoneczko ma zamiar tutaj z nami jeszcze chwilę zostać. Przynajmniej tak jak widzę. Jakie niby chmury są, ale jest ładnie. Także czad. No, czekałam na taką pogodę, bo ostatnio jak była taka, nie wiem czy u Was taka sama była, po prostu tragedia. Żyć się odechciewa. Brak słoneczka. Cały czas chmury, deszcz. Wczoraj deszcz padał u nas, nie wiem jak u Was, ale u nas to po prostu była tragedia. Od razu godzina szesnasta, a mi się tak chce spać, wtedy jestem taka zmęczona jakaś. Chociaż, nie, chociaż teoretycznie nic nie robię. A w ogóle zapomniałam Wam się pochwalić, że dzisiaj, moi drodzy, jeździłam jeszcze na rowerku, zanim nakręciłam Wam filmik o yy, włos- nie włosach, o makijażu. Także tak. Ale jestem z siebie dumna po prostu. Kupiliśmy ostatnio rowerek i drugą pompeczkę nakładam sobie na rączkę. No. I yy, przyczesuję sobie drugą część włosów, bo mi jedna pompeczka... O ja pierniczę! Nic się nie stało? Nic się nie stało. siedem lat nieszczęścia nie będzie. Yy, także no. Yy, bo mi jedna pompeczka po prostu na całe włosy nie wystarcza. Szczególnie teraz, kiedy one są takie, wiecie, dość wymagające. Jeżeli macie jakieś dobre, sprawdzone sposoby na dbanie o takie włosy rozjaśniane, to wrzucajcie je. W ogóle moja buzia ma ostatnio znowu jakieś chwilę kryzysu. Zresztą moja siostra mówiła, że ma to samo. Nie wiem, co się dzieje. Chyba jesień. Chyba jesień, zima. Podejrzewam, że to od tego, że jest mm, sucho, bo jakby nie patrzeć, już grzejniki się włącza na full praktycznie. Może nie codziennie, ale często. O, i źle sobie luster- lusterko ustawiłam. I tak to, moi drodzy, bywa. Nie wiem, może je jeszcze wyprostuję. Chyba je jeszcze wyprostuję. Albo coś z nimi zrobię. Nie wiem jeszcze co. Albo po prostu spryskam je sprayem, żeby się bardziej jakoś tak, wiecie, układały. Normalnie. Szkoda mi tych włosów, jak są już takie, wiecie, rozjaśnione. Nie, nie za bardzo chcę używać jakichś tam, wiecie, lokówek, yy, prostownic czy coś takiego, bo po co? A oczywiście pomadkę zawsze sobie nakładam przed wyjściem samym. <laughs> Także no. Dobra, idę po jakiś spray. Dobra, przyniosłam gliskura i przyniosłam jedwab. Bo stwierdziłam, że moje końcówki jednak trochę źle wyglądają. W ogóle Wy też jesteście zdania, że jedwab źle wpływa na włosy? Bo takie słyszałam opinię. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie na ten temat. Ja szczerze mówiąc jedwabiu ogólnie nie używałam i nie miałam zamiaru używać, ale przez przypadek zamiast nafty kosmetycznej zamówiłam jedwab.
<laughs> No, tak to jest. Jak się człowiek nieogarnięty zabiera za zamawianie z internetu. A ja jestem totalnie nieogarnięta, Marta Wam to może <laughs> w stu procentach potwierdzić. Dobra, będzie. No. I tak samo jedna pompeczka na jedną stronę, druga na drugą. Bo one się tragicznie puszą. To jest teoretycznie serum, to ono jest w ogóle z Green Pharmacy i jest teoretycznie do włosów, yy, do końcówek, które się rozdwajają. No, także tego. Także tego, także ten. No, powiedzmy. Ale powiem Wam, że przez te moje specyfiki do włosów, to mi wcale ich tak dużo nie wypada po tym rozjaśnianiu, więc jestem w sumie zadowolona. Dobra, mam trochę tłuste ręce, ale dobra, kij z tym. Bierzemy sobie geli skóra i sobie spsikam troszeczkę włosy, żeby... Uhuhu. On pięknie pachnie. Wy też lubicie jego zapach. Jest po prostu przepiękny. Jak jakieś perfumy. Normalnie. Wiecie, włosy mi się jeszcze będą układać, znając życie. Ale niech się trochę podkręcą. O, dobra. Zostawimy to tak, moi drodzy. Także no, będę się pędzić, przebierać i w ogóle. Uuu, dobra, będzie. Będę się przebierać i w ogóle, więc pewnie jeszcze do Was wrócę, z, żebyście zobaczyli, jak się dziś ubiorę. A nie mam zielonego pojęcia, w co się ubiorę. <laughs> Juuu, o tej mojej O O T D. <laughs> Dzisiaj sobie stwierdziłam, że postawię na jakąś taką, wiecie, o co chodzi. Yy, standardowo. Standardową klasykę, więc stwierdziłam, że założę sobie tą taką ala bluzę z yy, Bershki, ale oczywiście tak, mimo olejku wiem, że po prostu moje końcówki wyglądają tragicznie. Nie wiem, co z nimi zrobię. Em, więc stwierdziłam, że wezmę sobie właśnie tą e, ala bluzę, coś w tym stylu z Bershki. E, pod spodem mam oczywiście bokserkę z Cropa, bo oczywiście e, sama ta bluza tak prześwituje, że to jest tragedia. I stwierdziłam, że założę sobie, e, jak mi coś prześwituje, to wiecie, sorki, ale e, to są właśnie te leggings z e, czego? Z Lidla. Więc stwierdziłam, że je założę, bo ostatnio z, y, masakra jest z moimi spodniami. Nie wiem czemu, nie mam w ogóle spodni. Coś się dzieje dziwnego. Ktoś mi tu po prostu zajął moje spodnie. Nie, muszę sobie jakieś kupić, jeszcze nie wiem jakie, nie, jeszcze nie wiem gdzie. Ale tak, trzeba tak zrobić. No. Stwierdziłam jeszcze, że y, wezmę sobie do tego wszystkiego, żeby było mało, y, moją y, cudowną i ukochaną torebeczkę ze Strada. Mój Stradivarius cudowny. Po prostu jest przepiękna. Kupiłam ją na jakiejś promocji w lecie, więc po prostu jestem zachwycona, bo kosztowała dosłownie grosze. I tak, tak moi drodzy, tak by się dzisiaj wszystko prezentowało.
No, ja się z Wami żegnam, spróbuję jeszcze przed wyjściem z domu na uczelnię sklecić ten filmik. <laughs> Pewnie powstanie, znaczy powstanie, pewnie wrzucę go dopiero wieczorem, bo znając życie i moje internety, to po prostu będzie trochę hu, hu, tragedia, ale dobra, okej. No w każdym razie tak, możecie zobaczyć jeszcze kawałki mojego niewyremontowanego, naszego niewyremontowanego domku, ale dobra, nie martwcie się, od wiosny będzie tragedia, <laughs> pewnie z filmikami też, bo pewnie będę wrzucać raz w tygodniu właśnie przez ten remoncik, który się nam szykuje, a będzie trochę tego, <laughs> będzie dużo tego, więc zobaczymy, co się będzie działo. Także moi drodzy, ja Was już żegnam. Życzę Wam przemiłego dnia lub wieczoru. No i trzymajcie się. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście kciuki w górę. No i trzymajcie się, hej!